Choć bezlistny już las i ziemia od deszczu mokra i krwi, trwamy wciąż. Choć dopala się blask ogniska i już nadziei nam brak, trwamy wciąż. Na białym koniu nie nadjedzie już nikt. Ostatnia kula niczym kropla krwi. Choć Sowieci o krok, obławy co świt i odsieczy brak, trwamy wciąż. Tak kolejny już rok w tym lesie nasz dom, a często i grób. Trwamy.
Bardzo serdecznie wszystkich witam na uroczystościach corocznych, które odbywają się tu w Gałkach ku czci pomordowanych za pomoc dla wydzielonego oddziału Wojska Polskiego Henryka Dobrzańskiego, pseudonim Hubal. Pozwólcie, że odczytam teraz pomordowanych na Firleju i pomordowanych tu w tym miejscu, gdzie jest mogiła, symboliczna mogiła, bo oczywiście ci wszyscy rozstrzelani tutaj zostali przewiezieni na cmentarz do Gielniowa. Ku czci pamięci mieszkańców Gałek rozstrzelanych przez hitlerowskiego okupanta za udzieloną pomoc wydzielonemu oddziałowi Wojska Polskiego majora Hubala. Rozstrzelani na Firleju za Radomiem w dniu 4 kwietnia 1940 roku. Achmierowicz Józef, Cieślak Jan, syn Antoniego, Cieślak Jan, Cieślak Jan, Cieślak Józef, Cieślak Władysław, Dobracz Stefan, Frymel Adam, Frymel Józef, Frymel Stefan, Frymel Apolinary, Frymel Szymon, Gwarda Jan, Kuc Feliks, Kuc Feliks, Kuc Józef, Kuc Józef, Kuc Grzegorz, Oszczęda Stanisław, Pałyga Stanisław, Pluta Stanisław, Pluta Józef, Pomykała Jan, Pomykała Stanisław, Pomykała Piotr, Pomykała Jan, Pomykała Antoni, Rębacz Edward, Sieradzki Jan, Sieradzki Michał, Sokołowski Jan, Sokołowski Grzegorz, Sokołowski Adam, Sokołowski Stanisław, Stachowicz Jan, Szczepańczyk Józef, Szczepańczyk Walenty, Wasiak Józef, Wójcik Roman, Wójcik Jan, Wójcik Antoni, Wójcik Ignacy, Wójcik Franciszek, Wójcik Wacław, Wójcik Michał, Wójcik Jakub, Wójcik Marceli, syn Michała, Wójcik Marcel, syn Stanisława. Rozstrzelani w Gałkach w dniu 11. To właśnie w tym miejscu. Achmierowicz Teodor, Durlak Jan, Kuc Adam, Kuc Władysław, Kuc Wacław, Pomykała Franciszek, Rębacz Adam, Sokołowski Wacław, Sokołowski Antoni, Wasiak Antoni, Wasiak Karol, Wójcik Stanisław. Szanowni Państwo, na dzisiejszą uroczystość zaproszeni zostali księża. Głównym celebransem będzie ksiądz Dariusz Stańczyk, księża Leszek Śpiewak i Adam Kuc. Proszę teraz księży o odprawienie mszy w intencji pomordowanych tu mieszkańców Gałek i Mechlina. Prosiłbym też, aby ta msza była również w intencji księdza infułata Józefa Wójcika. Dziękuję bardzo i proszę o odprawienie w tej chwili mszy świętej. Szanowni Państwo, oprócz księdza infułata również za żołnierzy poległych z Armii Krajowej oraz pomordowanych z Mechlina, których przedstawiłem, Wywozu i Gielniowa, za majora Hubala i jego poległych żołnierzy. Jednym z nich był Kazimierz Kubacki. Jego ciało spoczywa w tym lesie niedaleko stąd. Dziękuję bardzo za uwagę i proszę o odprawienie mszy świętej.
Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę.
Weź grudkę ziemi i wyciśnij, a popłynie z niej krew przelana za ojczyznę. Umiłowani bracia i siostry w Chrystusie, kiedy dzisiaj tu jesteśmy w Gałkach, I na pewno już nie pierwszy raz jesteście, to czujecie ten wielki ból, jak dużo wsi po II wojnie światowej wysiedlono, popalono domy, zabrano ludziom ziemię. I do dnia dzisiejszego, kiedy rozmawiam z dziećmi tych rodzin, ku mojemu zdziwieniu, nikt nie przyszedł z pomocą tym ludziom. Jaki ogromny ból. I to, co na początku powiedziałem, tak bardzo łączy się. Ta zbrodnia tu dokonywana właśnie w tym lesie, przy tych wioskach, które wspominamy, z tymi tragediami polskich oficerów. Wiadomo, tu Niemcy mordowali i to samo czynili Rosjanie, tam właśnie strzelając w tył głowy, a później wrzucani byli do tych dołów. Jakież okropne czasy to były. Umiłowani, trzeba nam bardzo o tym pamiętać. I dlatego przyklękamy dziś także w tym miejscu, przy tym symbolicznym grobie, ale razem naprzeciw sobie jesteśmy, aby oddać cześć każdemu. Powiemy ziarnu, z którego musi Polska wciąż czerpać siłę i moc do obrony, do zmartwychwstania. I to właśnie musimy czynić dla Boga, dla honoru, dla ojczyzny. Inaczej tego nie możemy czynić. Chociaż na pewno wielu z was cisną się słowa, jakże mam zapomnieć lata upodlenia, utratę najbliższych, zrujnowany kraj, zbezczeszczoną młodość, zdeptane marzenia i bezlitostwo czasów II wojny światowej. Po tych, co polegli, po tych, co pomordowani zostali tu, można by powiedzieć, te rany wciąż krwawią. I to są właśnie dzisiejsze nasze chwile, gdzie czujemy, jak serce niejednego z tych rodzin właśnie modli się i to pięknie się modli, bo nie ma innej, można powiedzieć, drogi, bo tylko Bóg może ukoić naprawdę zranione serce.
Głęboki szloch serca zmienia w ciche tchnienie. Jak właśnie piszą te osoby, które przeżyły straszną gehennę II wojny światowej. To Ty, Wszechmogący Boże, ukochany, poprzez naszych męczenników niesiesz pojednanie. Kochani, serdecznie Was naprawdę pozdrawiam i wszystkich, którzy tu są obecni, szczególnie mieszkańców Gałek, Mechlina, Gielniowa, Stefanowa, wsi Skłoby, od Przysuchy i Odrowąża, wszystkich, którzy przybyli z okolic, wszystkich, którzy są, jakżeż pięknie na tych koniach nasi ułani z wydzielonego oddziału Wojska Polskiego, majora Hubala. Jak pięknie, że są tu wśród nas leśnicy, są ludzie w mundurach Wojska Polskiego, są harcerze, są działacze społeczni, polityczni, są dzieci, jest młodzież. A to jest właśnie Polska. To my jesteśmy tą siłą i nadzieją właśnie przyszłości.
Szanowni Państwo, na dzisiejszej uroczystości zaszczycili nas osobistości i w pierwszej kolejności powitam posła Rzeczpospolitej Polskiej Darka Bąka. Pan poseł Dariusz Bąk jest bardzo częstym naszym gościem. Tu jest oczywiście po raz pierwszy, ale całe swoje życie poświęcił lasom. Także Darku, witam Cię tu bardzo serdecznie. Zmierza do nas również senator Rzeczpospolitej Polskiej. Coś jednak się tam po drodze stało, że nie mógł dojechać do końca, ale pan marszałek zaszczyci nas swoją tu jeszcze obecnością i dojedzie pan senator Stanisław Karczewski. Powitajmy go tu dzisiaj. Witam wicestarostę powiatu przysuskiego Marka Kilianka. Marku, bardzo serdecznie witam. Witam zastępcę komendanta Powiatowej Straży Pożarnej Damiana Kobyłkę, nadleśniczego Nadleśnictwa Przysucha Czesława Koryckiego. Czesław Korycki jest nadleśniczym tu wszystkich tych lasów w okolicy, jak tu widzimy, łącznie z tym tu lasem. Choć tutaj są wspólnoty leśne, prawda, z Drzewicy, z Jelnej, z Dąbrówki, ale tak to wszystko się odbywa. Witam przewodniczącego Rady Gminy Radosława Stacheckiego wraz z radnymi.
Komendanta Ochotniczej Straży Pożarnej Bernarda Poprzecznego. Bardzo serdecznie witam ułanów imieniem Wydzielonego Oddziału Wojska Polskiego majora Hubala z Mirosławem Pierzchałą na czele. Witam również pana Mirosława jako przewodniczącego Rady Miasta i Gminy Przysucha. Jest tu również z nami syn Hubalczyka, radny powiatowy Andrzej Raczyński. Witam Stowarzyszenie Hubalczyków 1939-1940. Witam prezesa Stowarzyszenia Zespołu Wokalnego Hubal z Hrubieszowa, na którym czele stoi Marek Mikołajczyk. Witam zawsze towarzyszący nam poczet Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej z koła z Przysuchy. Szanowni Państwo, 83. rocznica pacyfikacji i pomordowania mieszkańców Gałek. W okresie niemieckiej okupacji wieś Gałki stanowiła przez 6 tygodni na przełomie lutego i marca kwaterę oddziału Wydzielonego Wojska Polskiego majora Hubala. W odwecie wieś została dwa razy spacyfikowana. Pierwszy raz zabrano 60 mężczyzn, było to 30 marca, a 4 kwietnia 40 roku rozstrzelano ich na Firleju. Druga nastąpiła 11 kwietnia 1940 roku. Tego dnia Niemcy spalili doszczętnie wieś Gałki oraz zamordowali 11 mężczyzn właśnie w tym miejscu, w tej symbolicznej mogile. Ja tu podałem na początku, prawda, rozpoczęcia się tej uroczystości, że było to 12 osób. Oddając cześć i chwała tym zamordowanym sprzed 83 lat mieszkańcom naszej gminy, pozwolę sobie na wspomnienie naszego rodaka, który wiele razy stawał w obronie wolności w czasach powojennych. Oczywiście mówię tu o księdzu infułacie Józefie Wójciku, proboszczu parafii w Suchedniowie w diecezji radomskiej, który był uważany za wypełniającego powołanie kapłańskie prowadzone przez Ducha Świętego. Urodził się 3 listopada 1934 roku w Gałkach Jako syn Władysława i Elżbiety z domu Durlak. Święcenia kapłańskie przyjął w 1958 roku w Sandomierzu z rąk biskupa Jana Kantego Lorka. W czasach PRL w 1972 roku uwolnił uwięzioną przez komunistów 6 lat kopię obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej. Chyba wszyscy oglądaliśmy spektakl pod nazwą Złodziej w sutannie. To dotyczyło właśnie naszego rodaka, księdza infułata Józefa Wójcika w roli głównej. Władze komunistyczne nienawidziły go. Przez władze komunistyczne był 18 razy karany i dziewięciokrotnie więziony. Odznaczyło go trzech prezydentów. Otrzymał od trzech prezydentów. Włocha Oscara Luigi Salfaro otrzymał Order Zasługi Republiki Włoskiej. Lech Wałęsa odznaczył księdza infułata Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski. Natomiast świętej pamięci Lech Kaczyński oznaczył naszego rodaka Wielkim Krzyżem Orderu Odrodzenia Polski. Ksiądz infułat pochodził z tej wioski, która, jak wcześniej wspomniałem, była spalona dwa razy za pomoc dla oddziału majora Hubala. Był proboszczem w Suchedniowie przez 38 lat. Jego ojciec walczył w wojnie z bolszewikami w 1920 roku i w wojnie obronnej z Niemcami. Jednak gdy w Polsce Ludowej starał się o rentę, dowiedział się, że jej nie otrzyma, ponieważ tu przytoczę odpowiedź urzędnika: masz syna księdza, więc niech cię utrzymuje. Spotkało w III Rzeczpospolitej, to już w naszych czasach, spotkało go milczenie i obojętność. 55. rocznicę święceń kapłańskich, to jest 18 maja w 2013 roku, ponad 10 lat temu, w uroczystość świętego Stanisława Męczennika, patrona ładu moralnego w Polsce, ksiądz Wójcik zdecydował się na napisanie listu otwartego do premiera Tuska. I w liście tym napisał: doszedłem do wniosku, pisze w swoim liście ksiądz Wójcik, że moim obowiązkiem jest napisać list otwarty do pana premiera, gdyż widzę, jak poniewierani są, dyskryminowani są ludzie wierzący w Polsce, jak znieważane są przedmioty kultu religijnego. To było 10 lat temu pisane.
Tego samego doznawałem i ja i moi parafianie w czasach komunizmu. Już 2 miesiące po święceniach kapłańskich siedziałem w więzieniu za to, że w obronie krzyża usuwanego z sal w Ożarowie koło Ostrowca. Przewożący go wówczas pojazdem milicyjnym z prokuratury do więzienia w Kielcach Ubek kpił. Krzyże zdejmujecie, ani ręka, ani noga nam nie uschła, a wy sobie, Wójcik, posiedzicie 2 lata w więzieniu. List napisał między innymi w obronie Radia Maryja i telewizji Trwam, ale też jako szeroko rozumianych wartości chrześcijańskich. Patrzę na to, co się dzieje dziś w Polsce. Z bólem stwierdzam, że w przypadku braku pana reakcji ze strony bezkarnie można obrażać, znieważać papieża, biskupów, kapłanów, krzyż oraz obraz Matki Boskiej Częstochowskiej. Wartości chrześcijańskie ludzi wierzących, a przecież to już się działo w PRL-u i ja doświadczyłem. Na ten list ksiądz Wójcik nie doczekał się odpowiedzi. Zacny nasz rodak zmarł, jak wiemy, w lutym 2014 roku. Szanowni Państwo, przedstawiłem ten krótki, trudno określić życiorysem, ale wyjęte takie, można powiedzieć, części niektóre z jego życia, ponieważ...
Czcigodni księża, panie wójcie, panie przewodniczący Rady Gminy Gielniów, zaproszeni goście, państwo ułani, państwo z grup rekonstrukcyjnych na motocyklach, panowie strażacy, leśnicy, wszyscy tutaj zgromadzeni na tej polanie, gdzie przyszliśmy, aby oddać hołd mieszkańcom Gałek i okolicznych miejscowości, którzy za ojczyznę oddali swoje życie. Wysłuchaliśmy kazania, bardzo przejmującego kazania. Dziękujemy czcigodnemu księdzu za te treści, które tutaj dzisiaj wysłuchaliśmy, bo to podbudowuje nasz patriotyzm, uzmysławia nam, kim jesteśmy, jesteśmy Polakami. Ja reprezentuję Prawo i Sprawiedliwość i pozdrawiam wszystkich Państwa tu obecnych od posłów i senatorów Prawa i Sprawiedliwości.
Proszę Państwa, tutaj wójt Władysław Czarnecki, który długo pełni swoją funkcję, po ponad 30 lat, po przemianach, dużo dobrego zrobił na tym terenie, na terenie gminy Gielniów, tak zasłużonej gminy w walce o niepodległość Polski. W Stefanowie zawsze we wrześniu spotykamy się. Tutaj w Gałkach Państwo spotykamy się. I proszę Państwa, to wszystkie te miejsca pamięci są zadbane. Są, proszę Państwa, właściwe treści w tych miejscach pamięci. I proszę Państwa, za to dziękuję panu wójtowi Władysławowi Czarneckiemu i całej Radzie Gminy Gielniów. Bo proszę Państwa, to jest nasze świadectwo. Dbałość o miejsca pamięci narodowej to jest nasze świadectwo. I proszę Państwa,
Szanowny pan Władysław Czarnecki, wójt gminy Gielniów, szanowni państwo uczestnicy uroczystości. Jest mi niezmiernie przykro, że nie mogę osobiście uczestniczyć w dzisiejszym upamiętnieniu pacyfikacji wsi Gałki. Mimo szczerej intencji wspólnego z państwem przeżywania tej rocznicy, niestety wcześniej zaplanowane obowiązki służbowe uniemożliwiły mi spotkanie się z państwem i wspólne upamiętnienie tej straszliwej zbrodni sprzed 83 lat. Mam nadzieję, że uczestnicząc już w kolejnej rocznicy, będę mógł razem z państwem dawać świadectwo pamięci i szacunku tamtych tragicznych wydarzeń. Nasza pamięć sprawia, że ofiary tej zbrodni ciągle nas czegoś uczą i ciągle są nam bliskie. 52 zamordowanych w 1940 roku mieszkańców daje świadectwo niezłomnej woli i patriotyzmu, wartości absolutnie niezbędnej do trwania naszej wspólnoty. Jak silna była miłość do ojczyzny tych ludzi, świadczy fakt, że po tragicznych wydarzeniach w 1940 roku ich duch się nie złamał, a miłość do Polski nie osłabła. W kolejnych latach wieś Gałki była bazą dla walczących z okupantami oddziałów partyzanckich, za co ponownie została przez Niemców zniszczona w 1944 roku. Dla mojego pokolenia takie właśnie przekazy z przeszłości są fundamentem konstytuującym związki z ojczyzną. To one stały się podstawą do budowy systemu wartości i postaw w obliczu zniewolenia. W konsekwencji doprowadziły Polskę i Polaków do wolności po 1989 roku. Wojenne bohaterstwo mieszkańców Gałek jest fragmentem polskiej tożsamości i narodowego dziedzictwa, które nas wszystkich określa pomiędzy innymi narodami.
Pozwala to nam jako Polakom na piękne i podziwiane w świecie postawy. I za to jestem wdzięczny. Z wyrazami szacunku starosta przysuski Marian Niemilski. Dołączę się do tych słów, gratuluję organizatorom tej pięknej, historycznej uroczystości. Dziękuję. Panu wójtowi również.
Niemcy jeszcze wszyscy spali, po całą wieś zegnali tu w nas wszystkich.
No właśnie, wójt.
Zaczęli dzieci płakać, ale Niemiec umiał po polsku.
Także no, a mój to kuzyn jest, bo to jest, bo tam ojciec jego też jest przy Grochówce.
Mówi, proszę uciszyć wszystko. Uciszyły tych dzieci jak tego i on miał taką listę i mówi tak.
O, tam stoi, o,
Za przetrzymywanie Polski bandy zostaniecie ukarani.
teraz tam ręce rozkłada ten
Wasi mężowie zostaną zabici, domy spalone, a wy pójdziecie na pastwę.
to jest ojciec Marcin. Policjantem jest.
No, tak jest. Wiemy tu pańska, my to się znamy lata już tak.
I kto leży tutaj?
Pamięta, przeżyła krwią.
Ojciec i brat.
I tym chłopakom było 6 chłopaków młodych, a 6 chłopów starszych, co ich nie zabrali, jak zabierali chłopów, bo zabierali najpierw
Przeżyła to wszystko, więc ona pamięta, to ma w sercu.
Idę z tamtej strony, to
chłopów, któregoś marsza chłopów zabrali do Radomia, tam zabili, a ci zostali takie dzieci, jak miały 15-16 lat, jak ich tu zabili tych chłopaków.
Nawet 15 lat.
Tak.
Od 15 lat, tak.
Od 15 lat.
Tak, wszyscy.
15 lat miał najmłodszy, miał 16, 17, jeden 18 i były dwóch chłopów, co kulawych, co ich nie zabrali, to później ich tu zabili, to jeden miał już poza 60 lat. To my tutaj wyszli, jak już później kazali, powiązały im tam ręce do tyłu tym chłopakom i tym chłopom i wszystkich przyprowadzili tu, a my już kazali nam powynosić sobie coś z ubrania i krowy, bo mówi po godzinie będzie spalona i tak było. Po godzinie rozeszły się Niemcy po całej wsi, jak podpaliły te domy, to ich tu przyprowadziły, już dół wykopały już Niemcy i tylko my słyszeli karabin maszynowy tu. Jak ich zabili i skończyło się. I Niemcy później podpoliły te domy wszystkie, jak już dachy pospadały na ziemię, to wtedy Niemcy się wyszeregowały i poszły dopiero w stronę.
Idziemy, chodźcie, idziemy.